Siemaneczko mordeczki, witam was bardzo z tej strony Iden. Zmieniłem nazwę ogólnie na Iden ze względu na to, że po prostu jeśli będziecie się dużo pytać osób, dlaczego zmieniłem nazwę. Zmieniłem nazwę ze względu na to, że chciałem mieć taką nazwę po prostu pod skrót jakiś mojej ksywy Dexo i stwierdziłem, że będzie Iden najlepszym rozwiązaniem. Będziemy dzisiaj zwiedzać mapę Minecraft, oczywiście początki Minecrafta, więc jeśli będą wam się podobać takie odcineczki, możesz zostawić tam na dole po lewej stronie subika, łapeczkę w górę i napisać jakiś zajebisty komentarz, a ja ci przypnę serduszko. Więc tak, pierwszą rzeczą jest to, że nie włączyłem kamerki do odcinka, bo po prostu na razie muszę poustawiać i poogarniać ją. Jak widzicie, będą początki Minecrafta, na razie będę grał sam, zobaczymy jak to wszystko dalej pójdzie. No i co? I pierwsze co, to od razu tak, jakieś skrzyneczki mi się pokazały, fajnie. Jakaś skrzyneczka, jedzonko zawsze się przyda. Co ja bym chciał? Ja bym chciał to y, wykopać, tak? Y, jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Mm. Dobra. Teraz powinno być ok. Dobra, to trochę shadery mi się jakoś po, po, pokaćkały, ale dobra, mniejsza o to. Rąbiemy sobie na początek drewno. Ej, dlaczego tak jest? Nie wiem, dobra, ja to później najwyżej ogarnę. Wszystko. Na razie ogólnie mordeczki będę grał w Minecrafta, będę jakieś odcinki robił od czasu do czasu, jak mi czas pozwoli. Ale częściej będą u mnie na kanale właśnie jakieś tam szoty, przeróżne jakieś akcje śmieszne z C S K, znaczy bardziej z takich gierek, takich, gdzie da się coś porobić, tak? Będę robił szoty albo jakieś fajne akcje z G T A, tak? Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wszystko wyglądać. O kurde. Że ładnie tutaj trafił. Dobra, wiecie co? Ja może zbuduję sobie chatę tutaj gdzieś w pobliżu. Wiem, że wam będzie się głupio oglądało bez kamerki, ale na razie będzie musiało tak zostać, bo muszę ją dostroić i wszystko tam poogarniać, a jej nie podłączyłem. Ale na razie wam chyba nie będzie na jeden odcinek przeszkadzało to, że kamerki nie ma tam co jakiś czas, no. Moją mordkę już widzieliście dość często, więc... Dobra. Ogólnie też, jak niektórzy zauważyli, też mojego kanału nie było na YouTubie, bo dostałem jakieś tam, nie wiem co to było, ale coś tam było, że właśnie jakieś prawa autorskie, coś tam, coś tam, nie wiem o co chodziło. Ale właśnie tu będziemy budować, dobra.
Centralnie przy spawnie, gdzie się żeśmy obudzili. Zbudujemy. Bym musiał, potrzebował jakichś takich... Hmm, zrobimy tak. Też mi jest tak trochę głupio, że nie ma tej kamerki, ale cóż, wytrzymacie chyba na jeden odcinek bez kamereczki. Zresztą mu nie przeszkadza ona. Zrobimy tak, patyki mam, ale zróbmy sobie, o. Kamieni też nie nazbierałem. Zróbmy sobie łopateczkę. Jeszcze jedną. Dobra. Na razie będzie wszystko z drewna, wszystko od początku zaczynamy robić. Mam nadzieję, że będą wam się podobać jakieś tam śmieszne akcje z Minecraftem, jakieś przygody, coś tego, bo chcę takie coś właśnie połączyć i zrobimy takie coś, że po prostu jest odcineczek, a później będzie takie coś, że na przykład ktoś wbije na, na wysepkę, będziemy pykać z tą osobą, później jeszcze ktoś dołączy, po prostu przypłynie sobie i tak będziemy to grać. Drzewka się też przydadzą, więc o, tu wyrównamy sobie teren trochę. Weźmiemy sobie to. Ta skrzyneczka też by się tu trochę przydała. Z jednej strony, nie powiem. I se poprzerzucamy po prostu, bo to się poprzydaje. Eee, rybkę se zostawię. To chyba będzie tyle. Ja bym se tu wyrównał tą ziemię trochę. No dobra. No dobra, to tam co? Robimy ceglawki już tutaj. O, ekonomia się już tu uruchomiła, fajnie. Myślę, żeby w następnym odcinku przejść do tej kopalni. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Ale jeśli będą wam się podobać takie fajne początki Minecrafta i jakieś zajebiste odcineczki, możesz zostawić łapencję, mordo. Ogólnie chciałem zrobić taką serię z Minecrafta tak z dwoma, trzema osobami, więc mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie. Tak dwie, trzy osoby ze mną będą grały i po prostu tak to będzie wyglądało. Taką fajną serię zrobić z tego Minecrafta. Dobra. Trochę piasku by się przydało. Szkoda, że ja ten piasek będę musiał przeznaczyć na teren, a nie na... Zresztą tu jest trochę dużo piasku, więc się będę musiał martwić. Żeby mnie tylko nic nie zaatakowało. To by było najważniejsze. Dobra, taki... A pierdziule, to za gówno już tam idzie. Dobra, to zrobimy tak. Pozbieramy sobie już powoli, bo się ciemno zaczyna robić, trzeba jakiś taki domek minimalny zrobić. To zrobimy na razie takie Taki kamienny na razie może. Tak jak zazwyczaj ludzie zaczynają, niektórzy piaskowy robią na początku i później coś ładnego zaczynają budować, nie? Tak ja od razu myślę, żeby przejść do takiego już ładniejszego budowania. <clears throat> Nie wiem, coś z tymi shaderami zrobiłem, że one się tutaj takie coś robi, nie wiem, co to jest. Ale wolę na to nie zwracać uwagi. Zobaczymy, czy coś... Ja będę musiał to w następ... przed następnym odcinkiem to ogarnąć. Dobra, a my tutaj zbudujemy takie... Takie małe coś, żeby po prostu <clears throat> nas nic w nocy nie zabiło. Bo dzień jest krótki, noc jest długa. Jak to Minecraft. Kurde, pamiętam, jak pierwszy raz zacząłem grać w Minecrafta, to był dwa tysiące dwunasty. Wtedy początki tego budowania, tych klocków, tego wszystkiego. <clears throat> Też muszę sobie jakiegoś w ogóle skina ogarnąć, bo Steve'em nie będę grał ogólnie, nie? Też sobie muszę coś tam ogarnąć. Dobra, fajno, fajno. Słońce zachodzi, więc trzeba szybko robić. <clears throat> No to co, na razie sobie zrobimy kamienny jakiś domek, tak? Myślę, żeby odtąd zacząć. Kurde, ja nie wiem, albo jestem przeziębiony, bo <clears throat> mam strasznie sucho w buzi. Oczywiście bez skojarzeń tam. <laughs> Bo to u niektórych naprawdę skojarzenia nieziemskie są. Robimy tak. Na razie to taki domek będzie z przystanią jakby. Potem ogarniemy farmę i to wszystko. Jakieś owieczki się tu przyciągnie. A potem się zbudujemy tam, myślę, żeby u góry tam się zbudować. Na razie to taki początkujący domek sobie zrobimy. <clears throat> Jezu, myślę, że to jakiś potwór. To się shadery nie załadowały do końca, ale... Cóż, węgiel by mi się przydał strasznie. Ja widziałem, że tam był węgiel. Hmm, co ja chciałem jeszcze? Aha, to kończymy jeszcze trochę tutaj. Zresztą bym... Bym poszedł po ten... Aha, tu jest jeszcze węgiel. Szczerze, można iść po ten węgiel. Ale do tej jaskini będziemy zaglądać już później w następnym odcinku. A ja tylko tak po węgiel chcę pójść, żeby było coś takiego.
Żeby można było oświetlić tutaj. <clears throat> O, trochę tam expa wpada. O kurcze, ile węgla. Ja to cały dom będę mógł zaraz zrobić tym węglem. Zaraz oświetlenie będziemy robić. Dobra, lecimy do tego, do naszego domku, który jeszcze nie jest zrobiony. Jakby, nie powiem co to jest, to jest jakaś taka wielka kupa tego wszystkiego. A w ogóle dlaczego tam się światło pali? Aha, bo tam była skrzynka. No ja, dobra. To oświetlimy to. Dobra. No i co, kopiemy dalej. Trzeba się przekopywać trochę tutaj. Ja będę miał dwa domki, tak myślę, i na tym tam u góry zrobimy jakiś taki, taką małą, taką małą wieżę, gdzie tam będę trzymał resztę swoich takich wartościowych rzeczy. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wszystko wyglądać. Um, dobra. To chyba będzie tyle wystarczyć na razie tutaj. Jezu, ja czasem jak tak patrzę w dół, nie wiem czy widzicie to tam po prawej stronie u góry, się tak dziwnie ten, ta woda tak dziwnie zaczyna robić. Ja nie wiem, czy to źle ustawiłem shadery, czy coś, ale to chyba jest przez shadery. Już czekajcie chwilę, żeby wam tutaj nic... Jak to się włącza? Ustawienia shaderów, resetuj. Jezu, ja teraz zapomniałem. Jak to się robi? To było wysokość renderowania chyba, tak? Nie, nie wiem co to było, ale nie chce mi to zadziałać. Ej, teraz się to zmieniło, ja tak nie chcę. O, ja chcę tak. Gotowe. A teraz jest ok? Nie, dalej jest coś takiego. Dobra, ja to w następnym odcinku najwyżej ogarnę. Teraz się skupmy trochę na budowaniu. No dobra, idziemy do ciebie, potworku. Zobaczymy, co tam, zombiaku, dla nas masz. Dobra. I teraz tak. Tu budujemy mur. Okej. Tu też tak będziemy robić. Tu się później skopiemy jeszcze jeden niżej klocek. No, taki fajny pomysł wpadł. O Jezu, ile tego tam lata! Co to tam lata? Trzy creepery! O w dupala, ej. Co jest? Ja się boję. Się boję. Trzy, trzy creepery i kościotrup. Heh. Dobra, beka. Yy, może najpierw zrobimy sobie Zobaczymy, czy starczy. O, starczyło fajnie. Piecyczek sobie zrobimy, ale węgla nie mam znowu. Dobra. Wiecie co? E, tu jest trochę ciemno. Tu był ten węgiel. Właśnie. Przekopiemy tu. Jak na razie. Aj. Skończyło mi się, ale starczy mi chyba. Czy nie mam patyków? Mam deski. Dobra, starczy na patyki. Zrobimy. Raz, dwa. Starczy mi. Nie chcę żadnej ciupagi, ja chcę kilofixa normalnie. Dobra. Budujemy się dalej. Tutaj myślę, żeby też coś zrobić. Mi się zdaje, że ja tu zrobię połączenie. Tu po prostu się tak podłączę pod tą kopalnię. I po prostu w następnym odcinku, jak będziemy robić, to na razie ja się będę tutaj przebudowywał. Bo wiecie, ja na początku Minecrafta nie będę od razu na wariata leciał i wszystkiego zdobywał. Ja tak wolę sobie już powoli poobczajać tę mapkę. Jakoś żeby to ładnie wyglądało na odcinkach. Nie wiem, czy ostatnio oglądaliście Fame M M A. Tam niefajne sytuacje wypadły właśnie na temat olejnika, nie? Mimo to, że jaki chłop jest, to nie powinni go też tak trochę obrażać, ale to na inny temat było trzeba i na jakimś innym odcinku pogadać o tym, ale na tym zajmijmy się Minecraftem. <gasps> What the fuck? What the... Co jest? Co jest? Gościu, skąd on się wyrwał? Ja pindole, jaki zawał. Ja mam zawał normalnie. Jeszcze trochę grę podgłośnię, bez kitu, bo ja ich nie słyszałem. Co jest? Ej, ale z jednej strony trochę mi pomógł w rozwalaniu. Ale jest git, fajnie. Trochę szkoda, że tak <laughs> porozwalał, ale... O tak, ja tak chcę mieć. To jest to ta... Tak, to jest do tego miejsca. Dobra. I tu będzie trzeba wydupić to wszystko, ale fajnie, że mi pomógł. Dwa creepery swoje pomogły, więc no. Nie ma co tragizować. Dobra, tutaj schodki zostawimy. Się ciemno zrobiło. A, bo tu rozwalił mi creeper, dobra.
I tutaj zrobimy taką przekopkę. Nie mam węgla, a już bym chciał żelazo trochę. Już na początku trochę żelaza mieć. Kurde, ale tam ta jaskinia trochę duża jest strasznie. No, trochę duża jest ta jaskinia. Nie patrzcie, te, ej, to są jakieś te. Mamusia i tatuś chyba. <laughs> Albo, nie wiem, patrzą się na siebie i nie wiem, robią, kurde, no no. To są chyba rodzeństwo. Te nietoperze są takie, takie dziwne jakieś. I tam coś leży w ogóle na ziemi. Ej, nić tam leży. Ja w ogóle zauważyłem, że ta jasność w tym Minecrafcie yy, mnie wkurza. To jest okej, ale coś ja musiałem wyłączyć, wiecie? Wydajność. Tu chyba. To też nie. Gdzie to miałem? Poczekajcie chwilę. Eee, włącz wszystko. Nie, to też nie jest to. Dobra. I co teraz? Ja tu nie wskoczę? Wskoczę, dobra. Idziemy. O, w dupala. Teraz to ja mogę, chłopie, tu normalnie domy przenosić. Ale czemu tylko jeden, jedno żelazo? Ja tak nie chcę tego żelaza aż tak bardzo, ale zrobimy... Kurde, mam, mam trochę, mam trochę tego. Dam radę tędy przejść? Tak. Zrobimy taki mycek, że sobie przejdziemy tak. Tak. Aj, głupotę zrobiłem, dobra, usunąłem. Przejdziemy sobie tutaj tak. No nie mam tego mieczyka, ale mam nadzieję, że zombie mnie nie... Eee! Kilofem go! Dobra, padł na dół. Nie wiem czemu, ale mi się wyłączyły te. Dobra, tu sobie włączymy światełko. Tak myślę, żeby shadery po prostu na... przywrócić na podstawową wersję, bo chyba coś zepsułem. Albo nie wiem. O, dużo żelaza. I to właśnie o to mi najbardziej chodziło. To jest dla mnie najważniejsze, ale za to nie mam węgla. Mam żelazo, ale węgiel jest chyba pode mną, tak? Ile żelaza, go... Gościu. Oh my fuck. Dobra, to by było trzeba później wykopać, bo węgiel zawsze przyda się, tak? Tu jest dużo węgla, ale ja bym chciał nie schodzić tam na dół na razie, bo jak sami widzicie, tego jest tam dużo. Aż za dużo, tam chyba jakaś armia nawet jest. Ja bym chciał... O Jezu, nie, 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 nie. Nie, wypadł. Wypadł ode mnie. Ja chcę węgiel. Nie ma tu węgla? Nie ma tu węgla. Dobra, my idziemy w tą wtedy. Idę to pochować, żebym tutaj nie zginął. O, dzionek się zaczyna robić, no to fajno. Weźmiemy to na razie, włożymy sobie tu do góry. Idę poszukać węgla.
Może gdzieś będzie jakiś węgiel wystający, to go chapnę. Bo ja nie chcę też... Ej, żół! Co? Żółwik. Ej, żółwik jest. Kurde, fajnie by było mieć takiego żółwika u siebie na chacie. Fajnie będzie, jak go się będzie miało. Ja nie mam broni. Owce, owce. O, o właśnie. To jest to. Yy, przydasz mi się jako mięsko. Nie mam broni, ale... No, wypadł mnie stąd! Dobra. Łowcę potworów dostałem. Mm, wełnę dostałem, ale ja bym chciał... Kurczę, ja ich nie chcę zabijać. <clears throat> Yy, Okej. Okej. Dobra, to tak. Ja jestem na jakiejś wyspie. Będę musiał sobie zgrać map, minimapkę i zobaczyć, czy jestem na jakiejś wysepce, bo chyba jestem na wyspie. Więc będziemy się budować na wyspie, moi drodzy. Ja sobie zjem surowego łososia. Mam nadzieję, że nie otruje mnie. Nie, nie otruł mnie. Ale widzę czarne owce. To jest jeden duży plus. Ale nie ma więcej owiec. To jest wielki minus. Tylko, więc ja zabiłem owcę, którą mogłem zużyć, ała, do nożyczek. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to po prostu ja jestem na bezludnej wyspie, gdzie prawie nic nie ma, są tylko jakieś zarąbane drzewa, więc jest duży plus, ale tam w oddali jest jakaś... Czekajcie, ja tam widzę węgiel. Widzę tam węgiel. Idziemy tam. Tylko najpierw jakieś jedzonko trzeba sobie ogarnąć. Yy, what the... What the fuck? A to jest cień, dobra. Ja już się zląkłem, że coś tutaj jest takiego... Ej, ale zresztą nie musimy iść po węgiel. Da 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 da. <gasps> What the fuck? On mi tam spadł. Dobra. Dobrze, że nie widzicie mojej miny. <laughs> Ta mina była bezcenna. Po co ja to zużywam, jak mogę co zrobić? O! No dobra. Muszę se żarcie narobić, bo kurde, trzeba jakieś owce poogarniać na pewno na, na farmę, żeby mieć. Zrobić nasionka. Będę musiał chodzić gdzieś tam po, poszukać tego, więc będziemy trochę mapę też zwiedzać. Potrzebuję minimapy właśnie, żeby, jakby to powiedzieć, mieć... Yy, patrzeć, gdzie, gdzie ja w ogóle jestem i...
Gdzie mam moją, mój domek, tak? Nie pamiętam, chyba to było H? Ja nie pamiętam teraz, jaki to był klawisz. Ale wiem, że pod jakimś klawiszem się... Kurde, to jest ciekawe też miejsce, ale tu jest du- dużo wody. Więc woda się przyda. Tam, tu chyba zrobimy jakąś farmę, tak myślę. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak na razie mamy pięć drzewek, jedzenia bardzo mało, ale jest chleb. Ale nie mamy nasion. Tam jeszcze nie byłem i coś tam się w ogóle... Aha, tam jest statek. Kurczę. Nie mam pomysłu, ale mamy żelazo. To jest bardzo ważne. Zrobimy sobie jeszcze... Kurczę, nie mam tego. Kamienia, kamienia potrzebuję. Będziemy, so... Będziemy mieć po prostu cztery piecyki i każdy będzie od czegoś innego. Później zrobimy sobie po prostu automatyczną wędkę, że będzie do łowiarkę do łowienia ryb. Zresztą jak ktoś nie będzie wiedział, jak to zrobić, to będę na odcinkach pokazywał, jak robić na przykład do łowienia ryb, tą automatyczną do łowienia, a później zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Kurczę, już dwadzieścia cztery minuty odcinka. Za chwilę będziemy kończyć i dokończymy w następnym odcinku, mordeczki. Czy ciekawe, czy się da chleb? Nie da się chlebu, ale chleb mi się bardzo mocno przyda. I zrobimy jeszcze na zakończenie tego odcineczka, zrobimy sobie łódkę. Zrobimy sobie łódkę. I musimy... Ale tam będą piraci. Tam mogą być piraci. Z tego, co tak podejrzewam. <gasps> Co to było? Delfin? Oh my god. Dobra. Płyniemy. Głupio mi się tym Steve'em gra. O, rybki pływają, fajnie. Takie, ta grafika tak się odbija, że to jest szok. Jeśli będą wam się podobać takie seryjki z Minecrafta, po lewej stronie, znaczy po prawej stronie od mojej lewej, yy, macie subskrybuj, jeśli jest na czerwono, zaznaczcie go, zaznaczcie dzwona, zostaw łapkę, żeby po prostu bardzo dla mnie jest to ważne. Zostawiać łapeczki. Ech, musimy tu jakoś wpłynąć, bo kurczę, dam radę to zrobić, czy nie dam rady? Fucking shit. Ej, ale nie ma za to tych. Ja nie lubię tak grać z tej osoby. Dobra, spróbujemy to rozwalić jakoś, żeby tutaj tego statku nie zatopić. Dobra, podpływamy. O, drewno zawsze się też przyda, nie?
No właśnie, to mi się też przyda. To mi się też przyda strasznie. Dobra, jesteśmy na półzatopionym statku. O gościu, ja jestem... Co? Trujący ziemniak. Chuj tam trującego ziemniaka, to się wszystko przyda. Co to jest? Podejrzana potrawka. Nie wiem, co to jest, ale mamy klątwa uwiązania. Kurczę, dobra. Mamy spodnie, jest skrzyneczka. Bierzemy ją. Idziemy tutaj. Książka. Może coś być w niej napisane. Jest mapa z ukrytym skarbem. Myślę, że w jakimś odcinku na pewno będziemy szukać tego ukrytego skarbu. Jak na razie będziemy sobie... O, drzwi se wezmę. No bo jak nie, jak tak. Jestem żulem, trzeba zabrać drzwi. Gościu. No co, piraci już nie będą mieć drzwi. I tak tu ich nie ma, więc jeden ciul. No dobra. Szkoda, że taki króciutki odcinek zrobię. Jeszcze tutaj zobaczymy, czy coś tutaj jest. Ej, coś tu jest. Pozbieram tutaj. O kurwa, gościu! Oh my god! Sorry, że przeklnąłem, ale gościu. To chyba był tron jakiś albo coś. Gościu, ja jestem już bogaty. Teraz to ja mogę żyć jak kurwa królewicz. Czemu tu w ogóle jest tak poniszczone to? Ten, ten statek chyba jest niedokończony, albo on jest... Aha, bo on zahaczył. On zahaczył o trawę. Widzę, że tam jest ląd. To jest chyba mój ląd, tak? Tak. Ej, to jest mój ląd? Ej, ja nie wiem teraz, skąd ja przypłynąłem. Dobra, mordeczki, to co? Będziemy kończyć ten odcinek. Chyba stamtąd przypłynąłem, z tego co pamiętam. Dobrze pamiętam, czy nie? No, wygląda na tak. Tak, tam jest mój domek. Tam się buduje. Dobra. Mordeczki, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że będzie seria wam się podobać z Minecrafta, z przygód. Więc do zobaczenia i widzimy się w następnym odcineczku, mordeczki. Łapeczka, subik i do następnego.